Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek ze Skyrima i ponownie witam, witamy się w miejscu zwane Labiryntianem, czy jak mu tam było. I w tej chwili mam wrażenie, że ten loch, ten labirynt właściwie jest podobnej wielkości jak tamte dwie dwemerskie jaskinie, które wcześniej zwiedziliśmy. Dobra, wyrzućmy tam sobie Atronacha, w międzyczasie przeszukajmy zwłoki. Co to jest? Co to jest? Ach, dobra, przeszukajmy te zwłoki. Lidia, chodź tu, chodź tu. E, dobra, potem się do ciebie odezwę, ale tutaj widzę rzeczy, które z chęcią sobie wezmę. Ro- Co to było? Roztwór trwałej mocy. Widzieliście wy to? Co to jest? Roztwór trwałej mocy. To gdzieś na końcu będzie. O, to jest tu. Regeneracja magii przyspieszona o siedemdziesiąt procent przez trzysta sekund. I roztwór dodatkowej magii, sześćdziesiąt punktów więcej magii przez sześćdziesiąt sekund. To jest... To są dobre rzeczy. Szczególnie, że aktualnie regenerację magii potrzebujemy i to mocno.
Wciąż tu jestem.
Lidia, dzień dobry. Mam dla ciebie kilka rzeczy, które chcę dla ciebie dać.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Oczywiście to nie są rzeczy, które tylko będziesz nosić, ale i które będziesz używać. Miecz rozpłatania serc. Miecz rozpłatania serc.
Ruszajmy więc.
To wygląda jak po prostu przydatne narzędzie, przynajmniej aktualnie. Czuję, że zaraz pojawią się tu wrogowie. Albo i nie. Albo i nie. Dobra. Klejnoty duszy. Czy to nie one przypadkiem, nie z nich były te ogniste? Prawdopodobnie. A mniejsza. Okej. Widmowy ogar bojowy. I umarł. Atronach przywołany. Czy będziesz atakować? Będziesz atakować, więc na górę już. Op, op. Robić robotę, proszę. Draugr upiór. Kurczybyk, którego oczywiście nie lubimy.
Nie dasz mi rady!
Nie jestem pewien, czy go atakuje, czy nie atakuje, tylko schodów. Dobra, Draugrze, umrzyj.
Tego właśnie chcesz, co?
No i zostałem podpalony. Bardzo lubią mnie ostatnio podpalać. Chyba dobrze, że zainwestowałem punkt umiejętności w osłonę przeciwmagiczną. Dzięki temu te podpalania i nie tylko będą dla mnie mniej bolesne. Okej, jest tutaj coś na górze? Jest tutaj coś na górze. <laughs> Lidia, możesz tutaj wrócić?
Lidia. Dobra. Dostaniecie Atronacha. To nie wiem, gdzie się pojawi, więc się niech pojawi tam.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Zabić tego Draugra. Tam wyżej jeszcze coś jest. Okej, także musi zginąć. Przy okazji będziemy szli tam prawdopodobnie. O, psionka. Psionka. Roślina. Jesteś w stanie zginąć, Draugrze jeden?
Fus!
No, zgiń już. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to. Widzę, że tu są rzeczy, które z chęcią sobie przygarnę. Miecze także oczywiście, że sobie przygarnę. Tam jeszcze jeden Draugr był. I także damy to dla Lidii. Lidia. A jeszcze jeden Draugr. Miecz rozpłatania serc. Dobra.
Osłaniam cię.
Trzymaj te miecze. To są tak duchowe miecze, ale one są też chyba trochę warte z tego, co widziałem.
Czekam tylko na rozkaz.
Tak, trochę są warte, więc być może na nich nieco zarobię. A nie ważą dużo, więc nie będzie to przeszkadzać.
Prowadź.
Widzę, że tutaj trochę jest tych rzeczy. Mikstury magii, beczki. Tak, zdecydowanie dużo tego tutaj. Dobra, jeszcze jedna beczka. To wszystko jest ze składnikami alchemicznymi. Wiszący mech, okej. Przyda się. Coś jeszcze było? Czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. A nie, tutaj było faktycznie. Dobra, przejdźmy tutaj. Weźmy to. I tu jest woda. A w środku chyba niczego nie ma. O, ty się topiłaś tutaj. Dobra, wchodzimy głębiej. Brakuje mi magii, to mi się nie podoba. Zaczekajmy chwilę, zregenerujmy się. A potem możemy wejść głębiej. Szkielet. Bo jakieś tortury były.
O, i się rozpadł. No okej. Przedmioty. Czy ja mogę wyrzucić tą czachę, którą wziąłem przypadkiem? Mogę. Dobrze. Tam coś jest. Tutaj wchodzimy. A, otwieranie zamków. Zaraz to otworzymy. Jeden wytrych mniej. I otworzone. Jest w porządku. Witam bardzo. Naostrzony, pradawny, wielki miecz spopielenia. To jest po prostu wielki miecz. Dobra, to go nie weźmiemy. Roztwór wigoru, szkielet. Ebonowa tarcza. To się przyda dla Lidii.
Wciąż tu jestem. Czym mogę służyć, mój tanie?
Okej. Ty masz jaką tarczę w tym momencie? Ty masz... Żadnej tarczy nie masz. To dostaniesz ebonową tarczę.
Ty przodem, ja za tobą.
Oj, to jest coś porządnego. Dobra, możemy iść dalej. Tak, zdecydowanie czas iść dalej. Dobra, co my tu mamy? Mamy żelazne drzwi. Tam coś było. Tam coś było. Mogę się o to założyć. Musimy zregenerować magię wciąż, co mi się nie podoba. Musimy zregenerować magię, więc zaczekajmy z przywołaniem Atronacha. Poskradajmy się nieco, zbierzmy te złoto. Patrzcie, tam siedzi skurczybyk. Tam siedzi skurczybyk, a więc niech ma zabawę. <laughs> Draugr, pan śmierci. Mój krzyk jest lepszy. <laughs> Przy okazji to był piesek, który właśnie zginął. Dobra, zabijmy tego Draugra.
Nie dasz mi rady!
Ten skubaniec jest dość silny. Dobra.
Teraz ci odpłacę!
E, brakuje mi many. Weźmy nieco many, albo i nie. Zaczekajmy, aż się sama zregeneruje. Lidia sobie radzi raczej. Okej.
Nie dasz mi rady!
Lidia zaczyna uciekać nieco. Ogłuszmy go. Dobrze. Roda. <laughs> Ups.
Tak, tak.
Teraz ci odpłacę!
Lidia, żyjesz? Żyjesz. Mój krzyk jest silniejszy, ale poleciał. Znowu mi zabił Atronacha ognia. Dlaczego jego krzyk zadaje obrażenia, a mój nie? Dobra. Magia lodu, magia ognia. Lidia, dasz radę, wierzę w ciebie. Co to za krzyk? Dziwny to był krzyk. Dobra, Atronach już jest. No i umarł.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
To był już trudny przeciwnik, to mogę powiedzieć. Amulet Julianosa zwiększa magię o dziesięć punktów, nic specjalnego. Topór upustu krwi, nic specjalnego. Miecz rozpłatania serc.
Jestem tuż za tobą. Czym mogę służyć, mój tanie?
Dobry. Jakie ty masz już teraz miecze? One wszystkie zużyte powinny być, albo ich większość powinna być zużyta. Tak, są nieco zużyte. Ale trzymaj kolejny. Będziesz miała na wymianę.
Prowadź.
Tak w ogóle tu jest słowo mocy, które sobie wezmę. Już dostanę je? Co to za słowo? Czas. Spowolnienie czasu. A to brzmi ciekawie. To zobaczmy, co to słowo faktycznie robi. Spowolnienie czasu. Nakaż sobie posłuszeństwo. By otaczający cię świat zastygł w bezruchu. Ciekawe, jak to działa. Tak, ciekawe, jak to działa. Być może pomoże walczyć. No weźmiemy ten miecz, weźmiemy. Damy go Lidii oczywiście.
Jestem tuż za tobą.
On tu tyle mieczy. Tych, tych mieczy rozpłatania serc.
Czekam tylko na rozkaz.
Czy Lidia je wyrzuca, kiedy ich nie potrzebuje, czy mi się wydaje? No nie, raczej ich nie wyrzuca.
Prowadź.
Dobra. Możemy iść dalej. Przywołajmy Atronacha. Magia moja się już zregenerowała. Więc możemy iść dalej. Szkielety. Atronach mrozu. Więc z błyskawicy go. Mój krzyk nic nie dał. Jaki smutek.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Okej.
Lidia. Wierzę w ciebie. Ło! Dobra.
Fus Roda!
Zabić tego Atronacha. Bardzo dobrze. Zginął. Jeden problem mniej. Tam jest kolejny Draugr. Kolejny mieczyk, jak miło. Draugr Mściciel. Co to jest za Draugr? Wydaje się dość silny. Dobrze, użyjmy mikstury magii. Przywołajmy Atronacha.
Nie dasz mi rady!
I nieco zadajmy obrażeń temu Draugrowi. Obrażenia lodu. Może błyskawica byłaby lepsza. Błyskawica powinna niszczyć mu manę.
Cię, jeśli będę musiała.
Gdzie mój Atronach? To mój Atronach jest tam, a nie tu. Draugr Mściciel. Dobra, kolejny Draugr upadł. Tam jeszcze jest pełno szkieletów. Te to dopiero będą. Ametyst i złoto miał.
Co robisz?
Nic nie robię. Spokojnie, nawet tam nie idę. Kolejny. Okej. Co my tutaj mamy? Mączka kostna, ruda sztabka ebonu. Weźmiemy. Sztabki ebonu weźmiemy. Wydają się...
Cóż innego mogliśmy uczynić? Zostać tam i umrzeć wraz z nią? Nie chciała iść dalej, nie mieliśmy wyboru. Zgoda, trzymamy się
Okej.
razem.
Okej. Widać, że zostaje ich coraz mniej z każdym momentem. Oka, znowu sztabkę ebonu. Sporo tych sztabek ebonu. Lidia, mam coś dla ciebie.
Wciąż tu jestem. Będę dźwigać twoje ciężary.
Kolejne miecze rozpłatania serc, które ci się przydadzą. Proszę bardzo.
Prowadź.
Okej, możemy iść dalej. Przy okazji tu umarł szkielet, tam też jakiś szkielet umarł. Tutaj sporo szkieletów umarło. Okej, mączka kostna. Jakiś plus to jest. Poproszę o moją osłonę. Tam jest droga. Tu jest powolna mikstura trucizna. Tutaj no dusze i urna pogrzebowa. Okej. Trochę tego tutaj nie ma za wiele. Przywołajmy Atronacha.
I za tymi drzwiami jest nasz cel. Ale to będzie wszystko w tym odcinku. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście. Zostawienia łap w górę, jeżeli odcinek wam się podobał i do zobaczenia w następnym. Cześć!